Cześć! Dziś pokażemy Wam system kamer, dokładnie wideorejestratorów na przód, tył oraz boki auta. Ma to działać w taki sposób, żeby w trybie parkingowym monitorować szczególnie boki samochodu, czyli jest to system prawie trzysta sześćdziesiąt stopni, co więcej jest to system z powiadomieniem na telefon. Zapraszamy! Rozkładamy to najpierw na krótko w aucie, to jest akurat dostawczak, ale to nie ma znaczenia. Zatem mamy dwie kamery boczne i przednią, czyli matkę. Jest i kamera tylna, oczywiście w wersji do osobówek jest ona mniejsza. Zasada jest taka, że kamery boczne i tylną łączymy do multipleksera i dopiero z niego wychodzimy na kamerę przednią. Oczywiście zawsze tu pojawia się pytanie o umieszczenie kamer bocznych, tak żeby to było w miarę dyskretne, żeby pozwalało na normalne zamykanie drzwi. Rzecz druga to przeciąganie przewodów otworami technicznymi, tak żeby to było jak najmniej inwazyjne. Podobna historia jest z kamerą tylną, oczywiście tylko w dostawczakach, bowiem w osobówce kleisz kamerę od wewnątrz do tylnej szyby, przeciągasz przewód do przodu i tyle. Kamera przednia to prosty temat, wystarczy ją przykleić i ukryć. Przewody elektrycznie to też prosta rzecz, bo są trzy przewody, zasilanie stałe, postacyjkowe i masa. Podgląd mamy w telefonie, bo kamera nie ma ekranu. Sprawdzamy teraz, jak to podłączenie nam wyszło i możemy kończyć instalację. Przy okazji zrobiliśmy dłuższy film o tej kamerze, jak ona nagrywa i z pokazywaniem możliwości szczególnie tego alarmowania parkingowego, bo kamera, jak mówiliśmy na początku, ma opcję wysyłania powiadomień o zdarzeniach parkingowych na Twój telefon. Masz opcję pobrania tych materiałów, tych filmów z chmury i wiele, wiele innych, więc kliknijcie w kartę w prawym górnym rogu ekranu. Link do tej kamery i kontakt do nas znajdziesz w opisie tego filmu poniżej. Do następnego razu.